Cześć, z tej strony Wikix, a dzisiaj będziemy testować TNT. Długo mnie nie było i też mam nowego skinka, więc myślę, że będzie lepiej się oglądało, bo skinki są lepsze niż tym Steve'kiem zwykłym grać. W ogóle słaby jest. Dobra. Ja tutaj chodzę, jakby. Dobra, czyli że tak, weźmy krzesiwo, bo to będzie standardowe na pewno. No nie. I teraz tak, zobaczmy, jakie tu my mamy TNT. O, dobra, weźmy na początek razy 5. <clears throat> I weźmy zwykłe TNT dla porównania. No to wiele lepszy. Uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, dobra, możemy się... Dobra, to TNT zwykłe to słabe jest. Razy 5 mamy. Dobra. Oj, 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 oj. No to nie był <laughs> przyjemny widok, to nie był. Raczej. Dobra. Sobie zaraz wziąć. <clears throat> A, możemy nawet wyszukiwać, no tak. Nie, to było 20 razy. Razy 20. Przydałoby się. O, zapomniałem, <laughs> że to w ogóle TNT stoi. Silny. Dobra. To był nawet spoko wybuch. Więc no, jest okej. Czyli, że... Ale to też szok, szału nie robi. Wezmę może ten. Razy 100 i razy 500 od razu, żeby się nie bawić z tym. Dam stówkę. <laughs> Co ja zrobiłem? Uuu, ta stówka to już była spoko. A, i jeszcze może wpiszcie w komentarzach, jakie na przykład mam gry nagrywać, bo może wam się Minecraft znudził, nie wiem. Piszcie po prostu, mi będzie łatwiej. I spróbuję wasze pytania, jakby, no, będę na wszystko odpowiadał, nie? Ja zrobię taki odcinek, na przykład Q&A i będę mógł poodpowiadać, nie? Dobra.
To zaraz się zajmiemy wysadzaniem TNT razy 500. Ale widzu, daj suba, daj lajka i walnij w dzwona, bo chcę dobić 100 subskrypcji, a nie brakuje dużo, chociaż i tak mam tylko 76 subskrybentów, więc byłoby bardzo fajnie, gdybyś wbił i byś pomógł też w rozwoju kanału. I także piszcie, co wy chcecie za gry, ja rozważę wasze decyzje. Myślę, że większość się zgodzę. Zobaczymy jeszcze. Nie wiem, może Fortnite. No, pomyślcie głową, ja też poruszę głową od razu wtedy. No. Więc lecimy dalej. No to jakie byśmy teraz TNT jakby użyli? Inverted TNT. Przetestujmy te, to jest... To myślę, że też będzie dobre. Jeszcze widziałem, że tam są domkowe TNT. Fajnie byłoby przetestować, ale na razie to zapalę. Nie wiem po co, ale to zrobiłem. Co się stanie? Co jest? To jest tak dziwne, że aż nienormalne. Co się stało? Normalnie rudy wyszły. Co jest? Ej, to jest bardzo dziwne. Nie, no ja nie wiem. Ale fajne, nawet fajne. To tworzy takie ładną przestrzeń. Freezy TNT to może na później. Co to jest? Jakaś wyspa widziałem? Wyspa? Floating Island TNT, czy że pewnie wisząca wyspa. Czy nie? Oj, <laughs> to było dziwne. Ale żwir spadł. I woda zaczęła się lać. Uuu, mamy tylko zwykłą wyspę. Skyblocka dużego, dużego, bo nie, tam, nie, to raczej Skyblock w ogóle nie jest. Znaczy słowo to tak, Wool TNT. Zobaczmy, co ona robi. Dobra. Zamienia wszystko w wełnę, a pod spodem. Pod spodem też. Wygląda tak ładnie, jakby... Bo trawa jest zielona, a dirt jest... O kurczę, to jest bardzo fajnie przemyślane. A jakby tak podejść do bedrocka, wsadzę tu jakieś TNT, takie. I na przykład tam to wool, ciekawe, czy się zmieni bez... Co tam się stało? Oj, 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 Dobra, tutaj za bardzo nic nie widać. Dałbym może razy 100, to może by bardziej mi pomogło. Aha, dobra. Nie to. Dam to. Trochę. Odpalę to, może się zapali. Kurczę. Poka kamienie. Dobra, zobacz. O, jest bedrock. I teraz spróbuję te TNT zakręcić. To jest ciężko, nie? Czy się zamieni w bedrock? Czy na bedrock się zamieni? Co się stało? Nie zamienił się? A, szkoda. Fajnie by było, bo by się na survivalu dało przekopać, ale ogólnie tam na... Ale ja nie chcę tam spadać. Wolę nie. Bym to zrobił. Ale ciekawe to by było. Co się stało właśnie. Coś by we wnętrzu właśnie zrobić taką wysepkę. I ona jakoś dziwnie wygląda. Co się stało? Coś woda leci. Dobra, no to nie działa. Może ona się zrespi... Co to jest? A, no tak, bo spadła przecież chyba. Ale znowu jest... Dobra. Time set. 1000. No jest okej. Dobra. Co my byśmy jeszcze mogli tutaj przetestować? Dam jeszcze co? X-Ray TNT? Ale że co, że co, że co, że co? Że co, że będę miał X-Raya, czy co? Ciekawe. Jakby niektórzy nie wiedzieli, X-Ray to jest mod, no, taki do tego, żeby widzieć rudy, ale tu widzę, że po prostu szkło, wszystko się zamienia w szkło. A, to taki najlepszy to nie jest. Ale ogólnie to chodzi o to, żeby widać rudy. O to chodzi najbardziej. Nie? To jest na przykład żelazo. No to łatwo się dokopać dzięki temu do żelaza. Ale to trochę inaczej działa, to naprawdę X-ray może kiedyś wam pokażę. Jak niektórzy, to było dla tych, co nie wiedzą, bo na przykład pewnie niektórzy wiedzą, ale ja też tak powiedziałem. Żeby było. No to o tych domków chyba nie testowaliśmy. To dam je.
Co to jest? Shatterproof TNT, nawet nie wiem, co to znaczy. Więc damy na razie. Oj, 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 coś tak dziwnie na wyspie. Ale. A, tutaj też mam. Dobra, to tutaj mamy tylko crafting? Słaby to jest. Co to za domek jest? Co to jest? Nie, no takie coś. Nie, no w takim to w domku to bym w życiu nie zamieszkał, nawet nie spróbował. Dobra, Woodhouse, czyli z drewna domek, tak? Okej, to było dziwne. Czyli, że o, ten już ma dywanik, już mi się zaczyna bardziej podobać. O, góra jest nawet. W górze zbudowany jest ten domek. A no tak, wcześniej było, nie zauważyłem, nie wiem dlaczego. Więc no to chyba. A jeszcze został ten, Brick House. To może on uratuje. Czy nie uratuje. Jestem bardzo ciekaw. Wygląda gorzej niż wcześniejsze. Znaczy ten najgorzej wygląda. Ten najlepiej. Ale może chociaż. Wow! No ten już jest wypasiony, ale mało się różni od tamtego z drewnem. Ja bym wolał nawet z drewnem, bo trzy piecyki, chociaż nie, to by się przydało. To na survival to taki lepszy byłby. Ale my jesteśmy na kreatywie i testujemy TNT, nie? I teraz ten Shatterproof, bo jestem bardzo ciekaw, co on robi. No, co on zrobi? Pewnie na obsydian. Czy to takie fajne jest? To nie powiedziałbym. Ale chyba, że on do bedrocku tak zamienił, to co innego. A, już myślałem, że do bedrocku. Dobra, to jest takie sobie. Według mnie bardzo słabe TNT. Mogli bardziej się postać ten timer, to może na później zostawimy. To może teraz te przetestujmy, nawet nie wiem, co to jest w ogóle. Ogólnie, dobra, spróbuję. Co jest? Co? Nie pytam. Ale o co chodzi? Co on robi? Ale i główki rozrzuca! Ja za bardzo nie wiem. To jest jakiś youtuber? Jak tak, to możecie mi napisać, bo ja do końca nie wiem, co to jest. Jakiś Lechaka? Napiszcie mi w komentarzu, będę wiedział przynajmniej. Jeszcze raz muszę, to bo to śmieszne. Ła!
Tylko się śmieję, dziwne to jest trochę. Ale dobra, to może dam teraz. Co to jest? Angry Miners. Coś czuję, że to. Gdzie to jest? Dobra, jest. Zgubiłem przed chwilą właśnie. Co to? Wkurzone? Dobra. Myślę, że pewnie na pewno będą na survivalu atakować, co? Co one mają? Oni mają dynamity w rękach. Czyli, że jakbym rzucił im dynamit razy 20. Tego mieliśmy nie testować. Ten Enderman. Co jest? Dobra, on się pewnie gdzieś przeteleportował. Tych nie będziemy chyba dzisiaj testować. No to myślę, że sobie tu Say goodbye TNT? Ciekawe. Dobra. Say goodbye! Aha. Czyli to jest TNT, które śpiewa piosenkę i... Przepraszam, przez jakieś 10 minut odcinka właśnie się dopiero o tym dowiedziałem. Nie było mnie słychać tak dobrze, bo miałem mikrofon nie tam, gdzie trzeba. Więc teraz kontynuujemy dalej. No. Dajmy może teraz jakiś inny TNT. Oj. No to już w ogóle jestem ciekaw, co to może zrobić. Co to może zrobić. Diamenty? Ja nie wiem, co to robi dokładnie. Dziwne. Dobra. To dalej może. Co to jest? Annoying TNT. Przeczytałem trochę jak bot, nie wiem dlaczego. Dobra. Co? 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 Nie wiem, co to jest. Dobra, nieważne, ale... Lightning TNT. Dajmy może... Lucky God? Nie, może to nie. Pompuj. Damy to. Nie wiem, czy to. A to zaraz się zastanowię jeszcze bardziej. Na razie chciałbym to pompuj. Co to wulkan zbuduje, czy co? Tego szykuję oczywiście, no. Pewnie i tak mnie zawiedzie. Co jest? Co to jest?
Co to jest? A, lawa i ogień. No to nawet fajne jest. Czemu tu jest bedrock? Unbreakable? Tak? Kurczę, co zrobiłem? Unbreakable. Chyba jakoś tak się czyta. TNT. Nawet nie wiem, o co chodzi w nim, więc muszę jak najszybciej to zrobić. Dobra. Aha! Wszystko zamienia w bedrock. To jest nawet fajne, to jest lepsze nawet niż tam. Dobra. Co by tu dalej wziąć? Doomsday TNT. Meteor Storm to może nie. Mansion jeszcze tego chyba nie było. Chyba. Dobra. No i jakaś willa taka bardziej fajna, nawet całkiem wybuchła, jakby pozostawiła się. Zobaczmy, co tam się stało, co tam jest w środku. Ta była to zbrojka netherite'owa chyba, nie? Tak? Biorę od razu. No, pogrzeb mnie w zgliszczach. No to takie ciekawe, to takie dziwne. Wow, kamień i drewno? <laughs> Kurczę, niechcący wypuściłem to... Dobra, co my tu mamy? Cookies for all. Aha. Stawia skrzynkę, w której są ciastka. A to też jest fajne. Podłożę. No i nic mi innego nie pozostało. <laughs> To jest ten skyblock. Dobra, to może teraz... Nie wiem, czy to Death Ray było. Jak było? Jak było, to było. Najwyżej. Ale nie wiem, według mnie chyba nie było. Nie, nie było. Nie. Nie.
Po prostu ja już to widziałem, więc ja to widziałem na filmiku raz inny, więc no to po prostu ja nie mam zaskoczenia, ale wygląda to bardzo ładnie. Więc no. Dajmy jeszcze może jakiś inny. Znowu jest ten dzień. Nienawidzę dni. Znaczy dni, nocy, bo te są wkurzające. Dobra, palcie się, no a jak? A ty to co? Dobra, zapalę jeszcze wszystkie creepery, dodaję. Dobra. Co by tu jeszcze dać? Helix. Może nie, może na kiedy indziej. Co to było? Co to jest? Death Ray Ray? To tym bardziej nie wiem, co to jest, ale i tak wezmę. Odkurzacz? To jest na serio odkurzacz? Co to? Co to jest w ogóle? Coś nuklear? Co to jest? Zatruwa. O nie, nie, nie. Jak ja tego nie lubię. Trzeba to sprzątać? Dobra. A to? Nie pytam. Co? Co to jest? <gasps> To może zniszczyć bedrock! To na serio może zniszczyć bedrock. <laughs> O, tego się nie spodziewałem. Dziwne to jest. Co by tu jeszcze... Co? TNT Instruction. O, fajne, to są chyba twórcy tego. Dobra. Nic już chyba nie znajdę więcej. Jak na razie. To ja was żegnam. To na koniec dzisiejszego odcinka. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.